Czwarty. Pozostałe konie wchodzą do maszyny. Jeszcze mamy Outside Edge pod Piotrem Krowickim, Patriot Lady pod Arturem Dulem i Lovrana pod Wiaczesławem Szymczukiem. Cała dziesiątka jest już w maszynie startowej. Mamy sygnał do startu i ruszyły, ależ doskonale przyjął start Dobropasz. On jest na prowadzeniu. Tam mocno poprawia Dżasper i Dżasper chyba wysuwa się na front. Tam cały czas zacięta walka. Na prowadzeniu jest teraz Surinam. Surinam, tuż za Surinamem galopuje Outside Edge. Surinam, Outside Edge i Dobropasz, tam wszystko jest mocno. Grajek na czwartej pozycji. Cały czas to się tam tasuje. W każdym bądź razie na ostatnim miejscu galopuje Lovran. Surinam na czele, na drugiej pozycji galopuje Dobropasz. Surinam, Dobropasz, e, przy Dobropaszu e, jest Outside Edge, na czwartej pozycji lekko Grajek, na piątej pozycji e, Irving, przy wewnętrznej bandzie Hipo Star od pola e, Malorka. Do celownika pozostało tysiąc metrów, z tyłu tego peletonu Dżasper i za Jasperem jeszcze galopuje Patriot Lady, na ostatniej pozycji Lovran. Połowa zakrętu, tam cały czas utrzymuje prowadzenie Surinam, za Surinamem Outside Edge. E, Grajek bardzo lekko, dużym kołem przy wewnętrznej bandzie Dobropasz. E, za Grajkiem czai się Mari Malorka, przy wewnętrznej bandzie Hipo Star, a między nimi galopuje Irving. I już za moment konie wyjdą na prostą finiszową. Dobropasz przy wewnętrznej od pola Surinam i te dwa konie wyprowadzają stawkę na prostą z pola. E, ruszył Grajek. Surinam, e, Grajek, Grajek ruszyła do walki także e, Malorka, ale doskonale finiszuje Hipo Star. Hipo Star finiszuje także Dżasper. Hipo Star, Dżasper, a za e, nimi e, cały peleton. Hipo Star atakowana przez Jaspera. Dżasper czy Hipo Star? Hipo Star, Hipo Star i Dżasper i jednak na pierwszym miejscu Dżasper, na drugiej pozycji Hipo Star, na trzecim miejscu Lovran. A więc proszę Państwa, Dżasper za...